Siemanko, z tej strony Pav Pavulon. Jakub, wielkie dzięki za nominację. To jest moje szesnaście wersów wsparcia. Lecimy.
Jeszcze będzie nam dobrze, jeszcze będzie okej, jeszcze będzie nam dobrze, będzie tu. Wiem, że jeszcze będzie lepiej, że przyjdzie taki czas, gdy ludzie spojrzą w serce i nie będzie już tylko ja. Żeby każdy czuł się wolny i nie tracił chwil we łzach. Nic nie narzucały rządy, każdy decydował sam. I teraz czekam już, aż nastanie ten dzień. I wtedy powiem: spójrz, zobacz, jak jest pięknie. I teraz czekam już, aż nastanie ten dzień. I wtedy powiem: spójrz, zobacz, jak jest pięknie. Jeszcze będzie nam dobrze, jeszcze będzie okej, jeszcze będzie nam dobrze, będzie tu. Jeszcze będzie nam dobrze, jeszcze będzie okej, jeszcze będzie nam dobrze, będzie tu.
Dzięki wielkie, a ja ze swojej strony nominuję Michała Knieżyka z zespołu Jamajki oraz Majkiego Mikołaja. E, I generalnie całą akcję macie opisaną poniżej e, w opisie filmu. Pozdro, pyk!